Kojiro rzuca wyzwanie. Toho przystępuje do kontrataku. Nankatsu wciąż atakuje, zręcznie unika akcji obrońców Toho. Taki odebrał podanie Kisugi, prowadzi piłkę wzdłuż linii bocznej boiska. Niezbyt precyzyjne podanie. Toho udało się przejąć piłkę, ale zawodnicy Nankatsu nie ustępują. Wspaniałą akcją odzyskują piłkę i ruszają znowu do ataku. Są coraz bliżej bramki Toho. Ale tam już czeka Kojiro, który wybiega naprzeciw Kisugi z zamiarem odebrania mu piłki. Dokonał tego. Kisugi upadł. Kapitan Toho raz jeszcze udowodnił swoją przewagę fizyczną nad zawodnikami Nankatsu.
Maledizione!
Fatalnie.
Fermatelo! Dovete fermare Lenders!
Zatrzymajcie go.
Devo farcela!
Spróbujemy. Chyba nikt nie zdoła powstrzymać Kojiro. Mizawa i Kisugi próbują w ślizgu, ale bez rezultatu. Kapitan Toho zbliża się do środka boiska, szykuje się do strzału.
Adesso mi impegnerò con tutte le mie forze.
Półśrodki nie wystarczą w pojedynku z Kojiro.
Le mete migliori lo servono con Lenders e lo fermerò a costo di farmi male seriamente.
Muszę zapomnieć o bólu. Tsubasa, mój tygrysi strzał zniszczy twoje marzenia.
Il suo famoso tiro ha una traiettoria in linea retta.
Jeśli stanę na trasie lotu piłki, to złapię ją.
Se mi metterò davanti a lui riuscirò a fermare il pallone.
Zaraz będzie czwarty gol. Kojiro strzela. Co robisz, Tsubasa?
Devo realizzare il mio sogno.
Strzał Kojiro był bardzo silny, ale Tsubasa mimo to próbuje zatrzymać piłkę.
Oh no! Sta attento!
Tsubasa, uważaj!
Devo farcela a qualunque costo!
Zrobię to, żeby nie wiem co.
Devo farcela! Ah!
Niewiarygodne, udało mu się. Co za potężny strzał. Trudno uwierzyć, że można strzelać z taką siłą. Sposób zdobycia tej bramki zadziwił wszystkich. Bramkarz Wakashimazu nawet nie próbował obrony. Piłka wpadła wprost do bramki.
Wspaniale! Dziękujemy, kapitanie. Fantastycznie! To był genialny strzał, Tsubasa.
Evviva! Evviva il nostro capitano! Evviva!
Teraz brakuje nam tylko jednej bramki, żeby wyrównać. Udało się! Udało!
Rudy! Rudy! Olli, sei una bomba!
Czy naprawdę strzeliłem gola?
Sono riuscito davvero a segnare.
Nie, to niemożliwe. Tsubasa, naprawdę strzeliłeś.
Allora, come avete visto, ragazzi, non dobbiamo essere pessimisti.
Sami widzicie, że nie można rezygnować. Ciągle mamy szansę na zdobycie mistrzostwa.
E io ce la metterò tutta, ve lo prometto.
Przyrzekam, że będę walczył do końca, żeby pokonać Toho, a zwłaszcza Kojiro.
Riuscirò a battere la Toho e soprattutto quello spaccone di Lender. E noi faremo del nostro meglio per aiutarti, Olli.
My też damy z siebie wszystko.
Puoi contare su di noi, capitano.
Możesz na nas liczyć.
Batteremo la Toho.
Pokonując Toho, zrealizujemy nasze marzenie o zdobyciu mistrzostwa.
Tutti d'accordo, ragazzi? Sì!
Właśnie tego się obawiałem.
Ed è questo che mi fa più paura.
Nie mogłem dotychczas pokonać Tsubasy z powodu jego wewnętrznej siły.
Un conto è lottare contro qualcuno che ormai non ha più speranza, e un altro è scontrarsi con chi vuole prevalere ad ogni costo.
On potrafi dokonać rzeczy niemożliwych, kiedy jest w trudnej sytuacji. Nie zrezygnujemy.
Allora, siete pronti a batterli? Sì, capitano!
Jasne, kapitanie. Nie ma mowy.
Anche se noi siamo ancora in vantaggio per un punto, la vera partita comincerà adesso.
Nadal prowadzimy, a prawdziwy mecz dopiero przed nami. Musimy pokonać Nankatsu i zdobyć mistrzostwo.
La parola d'ordine è battere la New Team e vincere questo campionato. Ok!
To dopiero pierwsza połowa meczu.
Siamo ancora nella prima metà della partita e abbiamo tutto il tempo per segnare qualche altro gol.
Mamy dużo czasu, żeby zdobyć następną bramkę.
Ci riusciremo, eh!
Na pewno ją zdobędziemy. Naprzód, Tsubasa!
Coraggio, ragazzi, non perdete d'animo.
Skoro udało się strzelić tę bramkę, to zdobędziecie następną i zremisujecie.
Ancora un altro gol e andremo pari. E allora ci sarà da ridere.
Przypominamy, że w meczu finałowym wciąż prowadzi Toho, chociaż już tylko trzy do dwóch. Wszystkie bramki dla Toho zdobył Kojiro. Grę wznawia Toho. Kojiro ruszył do ataku.
Forza, Lender!
Naprzód!
Tira fuori i tuoi artigli da tigre! Andiamo, dobbiamo fermarlo.
Zatrzymamy go. Kisugi i Taki zamierzają powstrzymać atak Kojiro. Nagle Kojiro zatrzymuje się.
Fa qualcosa,
Podaj do nas. Kojiro strzela! Ale nie jest to strzał na bramkę. Podał do Sorimachi. Drużyna Toho kontynuuje atak. Kojiro biegnie pod bramkę przeciwnika. Kiedyś Kojiro starał się sam strzelać bramki. Nie współpracował z drużyną, ale teraz zmienił sposób gry. Będzie czekał pod bramką, aż koledzy podadzą mu piłkę.
Gli passi la palla. Forza ragazzi, tutti all'attacco!
Wszyscy do ataku. Pięknie współpracują.
Marcus ha giocato bene, stavolta non ha peccato di vanità personale, ma ha imbastito una bella azione di squadra.
Podoba mi się ta zmiana stylu gry Kojiro. Nie myślę o własnych ambicjach, ale o sukcesie drużyny.
E soprattutto è rimasto freddo e riflettivo, non ha perso le staffe dopo il gol che Holly ha realizzato sotto.
Myślę, że na tę zmianę musiał mieć wpływ gol zdobyty przez Tsubasę.
Non me l'aspettavo.
Kojiro był zaskoczony.
Devo ammettere che Lenders è molto maturato.
Nie tylko, Kojiro po prostu wydoroślał.
Signor Massa, la riunione per decidere quali ragazzi faranno parte della squadra che andrà in Europa si terrà qui dopo la partita.
Panie Mikami, po zakończeniu meczu będzie wybierany skład drużyny na mecze w Europie. Proszę, żeby pan był przy tym.
Grazie dell'informazione.
Dziękuję, będę w zarządzie.
Sì, io vado in federazione. D'accordo.
Dobrze.
Chi sarà il capitano della squadra che andrà in Europa?
Ciekawe, kto zostanie kapitanem tej drużyny.
Non sarà facile decidere.
Trudny wybór.
Credo che dipenderà dall'esito di questa
Częściowo zdecyduje o tym ten mecz.
Mason va verso Wright che avanza.
Zbliża się Sorimachi.
Riuscirò a fermarti, vedrai.
Nie pójdziesz dalej.
Bene. Wright passa indietro a Mello, la deve arrivare Vance che interviene in scivolata ed evita l'aggancio di Mello.
Sorimachi podaje do Takeshi, ale Nankatsu udaje się przejąć piłkę.
Vance non trattiene, il pallone viene recuperato da Sale che riprende l'attacco.
Nie na długo. Toho ją odzyskuje i rusza do ataku.
Forza New Team! Aretto, forza! La partita si sta facendo sempre più combattuta.
Drużyna Toho jest w ofensywie.
Dale viene ostacolato da Carter, ma riesce a passare a Mello, continua ad avanzare.
Wymianą podań posuwają się naprzód. Kojiro jest coraz bliżej bramki Nankatsu.
Intanto Lenders sta per raggiungere la sua posizione. Prendi, Mark, è tua!
Odbierz, Kojiro.
Lungo lancio di Mello verso il suo capitano.
Długa piłka.
Bene.
Dobrze.
Lenders corre per intercettare il pallone.
Kojiro jest gotów do odebrania piłki.
I suoi marcatori non riescono a stargli dietro e Lenders si trova libero e pronto a impossessarsi della palla.
Jest w bardzo korzystnej sytuacji, bo kryjący go zawodnicy Nankatsu zostali daleko za nim.
Perfetto! Ehi! Il numero dieci della Toho è in posizione ottimale per un tiro in porta.
Kapitan Toho jest na doskonałej pozycji do strzału.
Colpo di scena, interviene Hutton in scivolata e allontana il pallone dal piede di Lenders.
Tsubasa odebrał mu piłkę.
Non ti darò nemmeno una possibilità per tirare in porta, Lenders.
Kojiro, nie uda ci się strzelić gola.
Userò tutta la mia abilità per riuscire.
Już moja w tym głowa.
Restiamo tutti accanto a Holly, ragazzi!
Chłopaki, pomożemy Tsubasie.
Bene! Forza, Holly, corri!
Naprzód, Tsubasa, zdobędziesz gola.
Fai un altro gol! Hutton supera la linea di centrocampo e si avvicina all'area della Toho.
Pomimo kontuzji Tsubasa gra tak dobrze, że zagrzewa do walki kolegów.
Se il capitano della difesa riuscirà a pareggiare, le due squadre avranno poi altri quarantacinque minuti per tentare di superarsi.
Całkiem możliwe, że Nankatsu zremisuje jeszcze przed końcem pierwszej połowy meczu.
Dobbiamo assolutamente fermarlo, maledizione!
Zatrzymajmy go.
Mello arriva alle spalle di Hutton, torna indietro per Mello.
Obrońcy Toho podejmują próbę powstrzymania ataku Tsubasy.
Non riuscirai ad arrivare in zona tiro.
Nie pozwolę ci strzelić.
Ah! Il numero quindici della Toho si prepara a intervenire in scivolata.
Takeshi próbuje wślizgu.
Bravissimo Hutton, ora è solo Corner davanti a te.
Doskonale, Tsubasa. Musisz teraz pokonać tylko Wakashimazu.
Hutton è ora davanti alla rete della Toho.
Tsubasa nie jest kryty, czeka go tylko pojedynek z bramkarzem.
C'è solo il portiere fra lui e la porta.
Tsubasa nie może strzelić, upadł.
Succede?
Mecz trwa, naprzód, zdobądźcie piłkę. Krótka walka o piłkę, zdobył ją Izawa. Strzela. Strzał Izawy. Co za ból, nie obronię. Wakashimazu wybił piłkę, bramka jest uratowana. Nankatsu nie zdobyło gola. Miejmy nadzieję, że Tsubasie nic się nie stało.
Oliver!
Tsubasa?
Perché non si rialza?
Dlaczego on się nie rusza?
Holly, ti prego, rispondi.
Tsubasa, powiedz coś.
Ma che ti è successo? Perché non piace? Rispondi, Holly.
To efekt sforsowania nogi przy strzeleniu bramki.
Con la gamba e la spalla in questa posizione, Holly non dovrebbe fare certi sforzi.
Kontuzja prawej nogi jest teraz poważniejsza.
Ce la farà a rialzarsi e a finire la partita.
Czy jest jeszcze szansa, że skończy mecz?
Holly, Holly, mi senti?
Tsubasa, jak się czujesz?
Holly!
Czy będziesz mógł grać?
È inutile, non ce la fa. Cosa faremo adesso?
Kapitan Nankatsu ciągle się nie podnosi. Nie wiadomo, czy będzie grał dalej. Sędzia podejmie decyzję.
E intanto vediamo avvicinarsi anche l'arbitro.
Jak się czujesz?
Va tutto bene, ragazzo?
Czy możesz stanąć?
Riesci a stare in piedi?
Tak.
Ti tengo io, Holly.
Oprzyj się, Tsubasa.
Mi fa molto male.
Tak cię boli?
Così non può giocare. Accompagnatelo fuori dal campo.
Musi opuścić boisko, tu nie ma żartów.
Va bene.
Oczywiście. Jednak Tsubasa opuszcza boisko.
Sta molto male.
Musi go boleć.
Levatevi, ragazzi.
Niech na to spojrzy.
Cosa è successo, dottore? Tutto a un tratto è ritornato il dolore.
Doktorze, nagle zaczęło boleć.
È naturale, guarda in che stato la patella.
To oczywiste, bandaż pękł, grałeś za ostro, sforsowałeś nogę pomimo moich ostrzeżeń.
Ti avevo detto di non fare forza, ma tu non mi ascolti mai, sei un testardo oggi.
Se non ce l'avessi messa tutta, non sarei mai riuscito a segnare, dottore.
Nie pokonamy Toho, jeżeli nie damy z siebie wszystkiego. Nie powinieneś już dzisiaj grać.
Adesso non potrai più rientrare.
Giocherò in Dobbiamo vincere.
Muszę wygrać ten mecz, nie opuszczę drużyny w takiej chwili.
Non posso lasciare i miei compagni in questo momento.
Oh, Holly!
Tsubasa, nie szarżuj.
L'arbitro fa riprendere il gioco.
Sędzia podjął decyzję o wznowieniu gry. Tsubasa został pod opieką lekarza.
Ormai manca poco alla fine del primo tempo.
Pierwsza połowa się kończy w ciągu paru minut. Nie możesz teraz zagrać. Udzielę ci pomocy w pokoju zabiegowym.
Non posso, dottore.
Nie ma mowy, doktorze.
Stai calmo, fa quello che dice, poi potrai rientrare.
Zrób tak, jak mówi lekarz.
Nel frattempo noi faremo del nostro meglio per ricoprire anche il suo ruolo.
Słuchajcie, ze względu na Tsubasę musimy dać siebie wszystko. Mam rację, chłopaki?
Siete d'accordo con me, ragazzi?
Ponieważ Wakashimazu wybił piłkę na aut, grę rozpocznie Nankatsu rzutem rożnym.
Forza Dou! Forza Dou! Dobbiamo evitare che tirino in porta, anche se la mio team non lo sa ancora, è dalla palla quasi fuori uso.
Chociaż Nankatsu jeszcze tego nie zauważyli, to pamiętajcie, Wakashimazu ma kontuzjowaną lewą rękę. Musimy go odciążyć.
Dobbiamo ribattere subito il calcio d'angolo.
Taki czeka na gwizdek sędziego. Nankatsu szykuje się do ataku. Taki wykopuje piłkę. Izawa i Nagano biegną do niej.
Via! Fermiamoli! Non devono prendere la palla!
Spróbujmy przejąć piłkę w powietrzu. Czterech piłkarzy wyskakuje do góry.
No!
Coś podobnego. Piłka przeleciała nad ich głowami.
Se non ci fossimo buttato pensiamo a vinto.
Świetnie, to było chytre zagranie. Wakashimazu rusza do obrony. Wakashimazu wybija piłkę. Nankatsu stracił okazję strzelenia. Wybitą piłkę przejmuje Takasugi.
Dai, Bob!
Takasugi strzela. Ale obrońca Toho w ostatniej chwili główką wybija piłkę poza bramkę. Ale pech.
Ottimo, Marty!
Świetnie, Imai.
Torniamo in difesa, ragazzi!
Wracajmy do obrony.
Ho notato che Warner sta usando solo rimesse per parare in piedi.
Wakashimazu może już tylko wybijać piłkę, nie może jej złapać.
Ci deve essere qualcosa che non va.
Wakashimazu też jest kontuzjowany. Toho przystąpiło do ataku. Podanie do Sorimachi pozwala uniknąć interwencji obrońców Nankatsu.
La passo a te, Mark!
Odbierz Kojiro. Sorimachi podał do Kojiro.
Mark!
Co się dzieje? Kapitan Toho Kojiro zatrzymał się, zastygł w bezruchu.
Ma che fa?
Co on robi?
Che ti succede?
Co ci się stało, Kojiro? Wielki rywal Kojiro Tsubasa musiał zejść z boiska i nie wiadomo, czy weźmie udział w drugiej połowie meczu. Czy właśnie ta myśl nie pozwala Kojiro kontynuować gry?
Non vale neanche la pena di essere giocato. Intanto Mason e Carter vanno a recuperare il pallone.
La New Team senza Otto.
Nankatsu gra bez Tsubasy. To nie będzie miało sensu, jeśli teraz ich pokonam.
Che gusto c'è a giocare contro questi ragazzi? Sarebbe troppo facile vincere.
Kojiro, Tsubasa jest rzeczywiście twoim rywalem, ale to nie jest jedyny przeciwnik. Bądź tygrysem.
Il tuo scopo è quello di fare più gol possibile.
Twoim celem powinno być zdobycie bramki.
Devo continuare a lottare. Lo devo fare per i miei compagni di squadra.
Muszę grać, choćby ze względu na kolegów. Kojiro nareszcie zdecydował się zaatakować. W samą porę.
Era ora, ma...
Ragazzi, mettiamocela tutta per segnare.
Słuchajcie, zniszczymy Nankatsu, zdobędziemy mnóstwo pięknych goli.
Ora che Hutton non c'è, potremo fargli benissimo dieci gol. Muoviamoci!
Ok!
Toho atakuje, w Nankatsu gra teraz dziesięciu zawodników. To wielka szansa dla Toho. Fatalna sytuacja.
Accidenti, Lenders è partito come una saetta. Dobbiamo fare di tutto per non farli segnare.
Nie możemy się usprawiedliwiać nieobecnością Tsubasy.
E ci riusciremo.
Wiem.
Anche se stavolta non possiamo far conto su Mon.
Musimy sobie poradzić bez niego.
Tutti insieme riusciremo a compensare l'assenza del capitano.
Więcej, grać tak, jakby tu był.
Anche se siamo solo in dieci, giocheremo come se fossimo undici.
Damy sobie radę, chociaż gramy w dziesiątkę.
Va bene! È vero!
Ora ti faccio un
Chcesz zastrzyk przeciwbólowy?
Sì, per favore, così mi calmerà il dolore sul fianco alla gamba.
Tak, proszę. To złagodzi ból nogi i będę mógł wrócić do gry.
Quando potrò rientrare in campo? Eh?
Smettila, l'unico tuo pensiero è questo, rientrare in campo, non sai fare altro.
Myślisz tylko o jednym, wrócić na boisko. Nic innego nie jest ważne.
Se resto fuori c'è pericolo che perdiamo.
Jeśli przegramy, to to będzie prawdziwa klęska.
E questo non deve assolutamente accadere.
Ora calma.
Uspokój się.
La tua gamba è in brutte condizioni.
Twoja noga jest w fatalnym stanie.
Cosa?
Devi pensare alla tua salute, lascia perdere il campionato.
Zrobiłeś, co mogłeś. Nawet jeśli przegracie, zajmiecie drugie miejsce.
Anche se perderete questa partita sarete sempre secondi.
Myślę, że to niezła lokata.
Non mi sembra così tragico.
Nie zapominaj, że jesteś nadzieją japońskiej piłki nożnej, a w dodatku chcesz być zawodowym piłkarzem w Brazylii i zdobyć Puchar Świata, prawda?
Non che tu stia voler giocare in queste condizioni e stia pensando il tuo futuro. Non potrai mai andare in Brasile e quindi non farai parte della squadra che parteciperà alla Coppa del Mondo. Credo che valga la pena di sacrificare un piccolo traguardo come questo campionato per un futuro così luminoso, per realizzare il tuo sogno.
Dlatego powinieneś zrezygnować z jednego głupiego marzenia, żeby móc zrealizować te ambitniejsze. Jeśli teraz przeciągniesz strunę, to może się zdarzyć, że nigdy nie będziesz mógł grać w piłkę nożną.
Io comunque non posso Sei libero di fare quello che vuoi.
Devo giocare. Lo devo fare per forza.
To było nasze wielkie marzenie.
Non posso pensare solo al mio sogno, quello di vincere il campionato nazionale, è il desiderio dei miei compagni.
Przyrzekliśmy sobie, że zdobędziemy po raz trzeci Mistrzostwo Japonii. To był nasz cel.
Ed io devo fare di tutto perché si realizzi, a costo di sacrificare me stesso e la carriera.
Skoro nie mogłem pojechać do Brazylii z Roberto, postanowiłem, że będę najlepszy tu, w Japonii.
Sono certo che anche Roberto mi darebbe ragione.
Jeśli nie zdobędziemy potrójnego mistrzostwa, to wszystko poszło na marne.
Preferisco finire questa partita e aiutare i miei amici, piuttosto che andare in Brasile come ho fatto Sono dei compagni stupendi ed io non posso tradire.
Jeżeli zamiast jechać do Brazylii zdecydowałem się grać w Japonii, to właśnie dlatego stworzyliśmy świetną drużynę i ciężko pracowaliśmy.
Io non posso lasciarli proprio adesso che sono, sono vicini a coronare il loro più grande desiderio. Sarebbe una vigliaccheria.
Może to są głupie marzenia, ale ja myślę inaczej.
Lei ha ragione, dottore, lo so, ma io non posso agire diversamente.
Kojiro znów jest przy piłce, szykuje się, aby po raz kolejny wykonać swój tygrysi strzał.
Tra poco sarò di nuovo in campo e vedremo come andrà a finire Mark Lenders.
Muszę wrócić do gry i dokończyć pojedynek z Kojiro.